Trenerze, jak oceni trener dzisiejszy mecz?
Powiem tak, że sami, sami też zastanawialiśmy się, jak ten mecz będzie wyglądał po tej przerwie. My mieliśmy gdzieś tam troszkę tą drużynę rozbitą w tym okresie yy, mocnego przygotowania w zeszłym tygodniu. Tam część zawodników była na, w reprezentacji, część jeszcze zmagało się z chorobami, no ale, ale ten, ten okres przepracowaliśmy solidnie. E, właśnie z myślą o tym, o tym, o tym, o tej decydującej fazie. No ale dziś wyszli, wyszliśmy tam z mocnym postanowieniem zwycięstwa. Chcieliśmy ten mecz udowodnić sobie przede wszystkim, a kibicom, przede wszystkim kibicom, bo to, to w, tym, w tym roku du-, dużo tych, tych kibiców chodzi, którzy tą drużynę cały czas dopingują i, i, i chcieliśmy pokazać to serce i walkę, ile potrafimy, i wydaje mi się, że gdzieś dziś to funkcjonowało. Nie ustrzegliśmy się błędów, nie ustrzegliśmy się błędów, które, które gdzieś tam kosztowały nas przegrany tego meczu. Przede wszystkim gdzieś ten moment dekoncentracji w pierwszej tercji, dwie ostatnie minuty, gdzie jest wynik zero zero, gdzie tam sytuacje były z obu stron, ale tam w zasadzie na pewno nie zanosiło się na to, że przegramy tercję zero dwa. No tam, tam ten moment dekoncentracji nas kosztował, można powiedzieć, przegrany mecz. No później byliśmy blisko, blisko tego, gdzieś tam mieliśmy, można powiedzieć, mecz na dochodzenie, bo gdzieś tam cały czas deptaliśmy po piętach i gdzieś goniliśmy te Katowice bez jakiegoś respektu wielkiego. No wiadomo, trzeba, trzeba, trzeba uważać, bo jest to klasowa drużyna naszpikowana świetnymi zawodnikami, powiedzmy najlepszymi, czy jednymi z najlepszych Polaków i, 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 i armią zaciężną zagranicy, no ale, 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 ale podjęliśmy walkę i, i było blisko, było blisko, troszeczkę wydaje mi się też brakło nam, brakło nam też trochę szczęścia, tam były dwa słupki, tam ten moment ten z tym karnym, no to też jest taka sytuacja, że, że gdyby los to sprzyjał lepiej, gdybyśmy strzelili wyrównującą bramkę, to wtedy jakby się ten mecz zakończył. Natomiast e, wystąpiliśmy też w tym meczu bez, bez dwóch kluczowych zawodników, można powiedzieć, przez, bez Walgena i Kruczka. Dla nas przy tym, e, przy tej, przy tej e, drużynie, w tym zestawieniu kadrowym, które mamy, no to każdy zawodnik, można powiedzieć, jest na wagę złota. No gdzieś tam nam, gdzieś tam nam e, tych chłopaków dzisiaj też brakło, bo wtedy moglibyśmy stworzyć jeszcze czwarty, czwarty, yy, czwartą formację solidniejszą, która by gdzieś tam, a takie cztery formacje na play-off musimy mieć.
E, czy ten dzisiejszy mecz to dobry prognostyk dla sztabu przed startem playoffów?
Czy prognostyk, no myśmy to już nastawiali się dosyć yy, serwus. Nastawialiśmy się na ten, na ten, na ten yy, już praktycznie play-off na tym meczu już od dłuższego czasu. Gdzieś tam staramy się tym chłopakom też wpajać do głowy, że, że mentalnie, żeby potrafili to udźwignąć ten ciężar, żeby się po prostu nie bali, że, że, że też ciężko trenują, że potrafią też, nawet ten mecz pokazał, że potrafią podjąć walkę wręcz z teoretycznie silniejszym przeciwnikiem i, i, i wcale nie jest powiedziane, że muszą zejść z tego meczu przegrani. No na pewno, na pewno jest to materiał, materiał e, do analizy ten mecz. Znowuż tam musimy gdzieś tam wyciągnąć te detale, gdzieś tam poprawiać to wszystko, co, co, co funkcjonuje, może nie do końca tak, jakbyśmy chcieli.
Może ode mnie. Ja jestem.
Panie trenerze, ja zacznę nie od meczu i nie od play-offu, tylko zacznę od konkretnej sprawy, która była dzisiaj rozpatrywana na trybunach. Czy może nam pan powiedzieć, mam jeszcze parę dni okienka transferowego, czy mamy co zerkać nerwowo w wiadomości z klubu? Jest szansa, że ktoś do nas dojdzie, czy ten skład, który mamy, to już jest skład na play-offy?
Jest szansa, myślę, że jest szansa. E, mamy jedno, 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 jedno miejsce transferowe, czyli i, i, i by, chcielibyśmy go wykorzystać.
Czyli szukamy.
No.
Czyli jak pojawi się możliwość, szukamy.
No, mamy nadzieję, że się po, pojawi. No, no tak jak ja powiedziałem wcześniej, że no, nam tu jest ten każdy zawodnik bardzo potrzebny. No.
Super. Bardzo się cieszę, bo dziękuję za szczerą odpowiedź, bo to zwykle się dostaje takie wymijające. To, że szukamy, to jest dla mnie konkret. Myślę, że, że wszyscy się ucieszą. Panie trenerze, ten dzisiejszy mecz, czy pan miał takie coś w głowie, że to jest być może nasz rywal na play-offy i, i warto ich postraszyć, żeby nie chcieli nas wybrać? No Unię postraszyliśmy trochę w tym sezonie już.
Eee, zobaczymy, kto nas wybierze. No tak, tak naprawdę my już na to wpływu nie mamy. Eee, kto by to nie był, to, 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 to zaangażowanie i, i ambicja, i serce, no, i poświęcenie, no musi być jeszcze na wyższym poziomie nawet niż dzisiaj.
Ja takie plotki słyszałem w środowisku, że kluby są umówione, żeby brać po kolei, czyli pierwszy ósmego, drugi siódmego, trzeci szóstego. Pan słyszał te plotki?
No tak było w poprzednich latach. W zeszłym roku Unia się wyłamała i wzięła Cracovię i, i o mały włos nie odpadła.
Tak. A ja słyszałem, że w tym roku jest taka umowa niepisana między klubami, żeby brać po kolei.
Aha.
Pan o tym słyszał?
E, nie słyszę. Gdzieś tam tak to funkcjonowało wcześniej, że nie, nie kalkulujemy, bo potem to się obróci przeciwko nam, no ale w zeszłym roku się Unia gdzieś z tego wyłamała, no i nie wiem, nie wiem jak będzie w tym roku.
A czy pod kątem następnego meczu jedziemy do Jastrzębia, z którym wygraliśmy ostatnio sześć jeden? Gdyby nam się tam udało wygrać, no to właściwie mamy prawie pewne szóste, szóste miejsce. Tak? To ma dla nas znaczenie?
No to zawsze najlepiej lepiej jest skończyć na wyżej.
No ale piąte chyba już jest niemożliwe w tym momencie.
No nie wiem, jak tam Toruń skończył dzisiaj. Jak tam Toruń...
Ale my mamy tylko jeden, a Toruń ma jeszcze dwa.
No ale nie musi wygrać. A przy równej ilości punktów my mamy bezpośredni bilans lepszy, także...
Przy równej ilości decyduje, kto był wyżej po czwar- czterech rundach, wydaje mi się. A Toruń był wyżej. I dlatego wydaje mi się, że mamy zamkniętą drogę do...
Nie, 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 nie. Tak?
Tak, bo jak jest pięć rund, to nie gra pan równo u siebie tyle samo, co na wyjeździe. I, i wydaje mi się, że deciderem przy równych punktach jest, kto był wyżej po czterech.
No to, no, to po czterech, po czterech, po czterech rundach my byliśmy wyżej.
Tak?
Torunia, tak. Po czterech.
Mam nadzieję, że pana optymizm jest, <laughs>
No. Nie, tak mi się wydaje, że byliśmy wyżej. No, a z drugiej strony, no, zobaczymy, no, kto by to nie był tym przeciwnikiem, to wiadomo, że, że będzie bardzo mocny.
jest słuszny. Trzeba przelać każdemu.
Będzie bardzo mocny i, i wiadomo, że faworytem nie będziemy i, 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 i po prostu musimy się starać e, walczyć w każdym meczu na ponad, można powiedzieć, normę i, i starać się grać o zwycięstwo, no ale wiadomo, że i tak wszystko zweryfikuje lód. No, są też te sytuacje takie, że pewnych rzeczy, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, no nie różnie jest.
Panie trenerze, dzisiaj niby przegraliśmy, ale były pozytywy. Trzy razy doszliśmy na kontakt, bo nam uciekali na dwie bramki.
No tak, tam było.
Trzy razy doszliśmy na kontakt. Tak naprawdę ten mecz nam się obiektywnie fantastycznie układał.
No,
Dostaliśmy pod koniec karnego, dostaliśmy przewagę. No i coś, co nam się bardzo rzadko zdarza, przy zdjętym bramkarzu myśmy wygrali chyba pięć bulików z rzędu.
no sporo. No i przy tych już nawet tam prawie ponad dwie i pół minuty graliśmy i, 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 i tu przeciwnik tam sobie nic nie mógł wykreować.
dwa trzydzieści jeden.
Myśmy tam tę sytuację mieli, gdzie można było z tego też tam gdzieś tą bramkę, troszeczkę szczęścia można było strzelić, no ale wcześniej też jeszcze chyba przed karnym, albo, albo po, po karnym, zaraz po karnym przy stanie trzy dwa mm, czy cztery trzy, cztery trzy, dwa słupki.
cztery trzy.
No troszeczkę szczęścia, kurczę, i, i już mogło być, moglibyśmy być w troszkę innych humorach, no ale co zrobić, no.
Tak.
E, nic, no musimy się cały czas przygotować do tych najważniejszych meczy, które nas czekają. E, w sporcie wszystko jest możliwe.
Panie trenerze, to ostatnie pytanie. Pan tak ładnie, szczerze odpowiada. Ja, ja pana za to szalenie cenię. Yy, kogo by pan chciał, żeby, bo i tak na to nie mamy wpływu, żeby nas wybrał na te play-offy?
Powiem tak, że nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie chcę tam, nie, nie chcę tu skusić losu, zobaczymy. Co będzie, to będzie. Trudno mi powiedzieć. E, można przypuszczać, że, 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 że pewno będzie to Katowice lub Unia. Chociaż wszystko się, wszystko się może zdarzyć. Zobaczymy, jak będzie.
Dobrze. Widzimy się po następnym meczu tutaj, to już będą play-offy i mam nadzieję, że w dobrych nastrojach.
Także, także. No dokładnie.
Panie trenerze, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I
Dobra, to mamy wszystko.